Witam na kanale Krystian Body Workout i dziś zrobimy sobie trening pleców i nóg, ale najpierw przed treningiem piję sobie przetreningówkę. Najpierw rozpoczniemy trening nóg, nogi rozpoczniemy od linii oporowych, robimy po 6 powtórzeń i dokładamy pojedyncze, zapraszam. Ćwiczenie robimy w pełnym zakresie ruchu. Zapraszam. Teraz przechodzimy do treningu nóg na sztandze. Robimy po 10 powtórzeń, dokładamy obciążenie, czyli tak. Plecy proste, nogi w rozkroku, od stopy odwiedziona na zewnątrz i robimy w pełnym zakresie ruchu. Zapraszam.
Life is getting cold. I stand all alone. Save me tonight. Make it all with your life.
Teraz przechodzimy do treningu nóg na sztandze. Robimy po 10 powtórzeń, dokładamy obciążenie, czyli tak. Plecy proste, nogi w rozkroku, od stopy odwiedziona na zewnątrz i robimy w pełnym zakresie ruchu. Zapraszam.
Life is getting cold. I stand all alone. Save me tonight. Make it all with your life.
I can't stand living a lie.
Bring me back to life.
Life.
I knew fading away.
is
Make me whole again. Bring me back to life.
Teraz przechodzimy do ćwiczeń nóg na hantelkach. Robimy przysiady i wykroki. Zapraszam.
Oh, is anybody resting in the dark? Is anybody swimming in?
Teraz przechodzimy do treningu pleców. Plecy rozpoczniemy od linek oporowych. Robimy po 15 powtórzeń, dokładamy po jednej lince. Łopatki ściągnięte, plecy proste i robimy w pełnym zakresie ruchu.
Somehow. But now there's a lot around. I got nothing but my feelings, my feelings. God, I found no glory, and if I lie, can't just say sorry. I got nothing but my feelings, and echoes in my head. And echoes in my head.
Teraz przechodzimy do treningu pleców na sztandze. Nakładamy linki i zdejmujemy dwie i robimy 2 razy po 10 powtórzeń, czyli tak. Ściągnięte łopatki, plecy proste, nogi zgięte w kolanach i robimy w pełnym zakresie ruchu.
There's a lot around. I got nothing but my feelings, my feelings. God, I found no glory, and if I lie, can't just say sorry. I got nothing but my feelings.
Teraz przechodzimy do treningu pleców na sztandze już bez linek oporowych, czyli robimy nadchwytem i podchwytem i dokładamy obciążenie. Łopatki ściągnięte, plecy proste i robimy. Powolutku opuszczamy, powolutku podnosimy, czyli robimy w pełnym zakresie ruchu.
By my feelings. Is anybody here? Follow me around, I hear the sound. You won't come out, I'm sure I'm not a psycho. Is anybody here? But now there's a lot around. I got nothing but my feelings. My feelings. God, I found no glory. And if I lie, can I just say sorry? I got nothing but my feelings. And that goes in my head. Nothing but my feelings. Is anybody here? My feelings. Is anybody here?
Teraz przy treningu pleców też na sztandze robimy nadchwytem i podchwytem, czyli robimy 6 powtórzeń, czyli nadchwytem 3, podchwytem 3, zdejmujemy obciążenie. Ściągnięte łopatki, plec prosty i robimy w pełnym zakresie ruchu. Teraz przejdziemy do treningu pleców na hantelkach. Robimy ściągnięte łopatki, plecy proste i robimy w pełnym zakresie ruchu.
Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam na Instagrama, link zostaje w opisie. Zapraszam do subskrypcji, zostawicie łapkę w górę, komentarz, te fajne zdjęcia i znajomych. Na razie widzimy się w kolejnym dniu.